Okej, witam was wszystkich na odcinku ze Stardew Valley. Mm, Co prawda dalej nie wyzdrowiałem i jeszcze trochę choruję, ale no wiecie, mm, nie mogę przecież nie nagrywać przez wieczność tylko dlatego, że jestem chory. A jak wiemy, w okresie jesienno-zimowym jest to bardzo częste i pospolite. No. Dlatego cieszmy się, że w Stardew Valley moja postać nie jest w stanie zachorować, a przynajmniej nie jakoś nie wiadomo jak szkodliwie. Szczęście nie stoi dziś po mojej stronie, więc nie idziemy do kopalni, choć i tak bym nie poszedł, bo jest dzisiaj event. No, pewnie jeśli ktoś ma wyczulony słuch, to prawdopodobnie dalej usłyszy i zwróci na to uwagę, że no mam małą chrypę. I też mówię dość ochrypiały, ale no co zrobić? Nie zostawię was bez odcinka w końcu. Mhm, co możemy sprzedać? Możemy sprzedać morele, możemy sprzedać trochę kwarcu. Mhm, I to chyba tyle. No, resztę możemy wrzucić do skrzynki. Mhm, Prezenty, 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 prezenty. Strasznie dużo prezentów widzę, że mam w ekwi- w ekwipunku. Wręcz mnie to dziwi. A tych Batwingsów to ile ja tam potrzebuję? Mhm, sprawdźmy. Community Center i to było... To nie był Crafts Room, nie? To było Boiler chyba. dziesięć. Hmm. Tylko dziesięć. No to jeszcze trzy i będzie idealnie. Dobra. Szybko sobie odkaszlałem, żeby mówić chociaż przez chwilę nieco wyraźniej. Hmm, hmm, hmm. Geodek i tak dzisiaj nie otworzę. Slimy są mi potrzebne, ale nie mam pojęcia gdzie. Czemu nie mogę te stąd wjechać do góry, żeby zobaczyć Community Center? Jakie to jest irytujące. Hmm. I czemu ja mam taki bajzel w ekwipunku? Nawet nie bardzo mam pomysł, co mogę odłożyć, mimo że tych rzeczy jest dosłownie masa. Jade'a przez jakiś czas nie będę potrzebować. Frozen Tear. Hmm. Jejciu, sam już nie wiem. Dobra, niech tak zostanie. Tam widzę, że już y, coś mi urosło dodatkowo. W sensie z drzewek, ale tym się raczej teraz nie zajmę. piętnaście już. Hmm, całkiem nieźle. Oczywiście jak na stracha na wróble.
Jejciu, ile z tych grzybów będzie kasy? Myślę, że tak z sześćset? Coś takiego. Znaczy, statystycznie, jak grałem w Stardew Valley już tak, wiecie, kiedyś tam dawno, dawno, to z reguły dostawałem z takiego jednego zbioru grzybów około sześćset monet. Tylko nie pamiętam, czy to było na początkowym etapie gry, czy na późniejszym, gdzie już miałem buffy do gotówki i tak dalej, i tak dalej. Jejciu. Ten głos mnie dzisiaj ukatrupi, mówię wam. Szczerze mówiąc, mam dobry humor, nastrój i wszystko, co się tylko da, więc planowałem nagrać wam nawet kilka odcinków i to chyba nawet nie tylko ze Stardew Valley. Tylko że sądząc po tym, ja jakby w jakim jestem stanie, to chyba ten będzie jedyny, może jeszcze nagram później jakiś, o ile się będę jeszcze w miarę okej czuć. No i o, o ile mój głos nie będzie odwalać tak jak teraz. Bo przecież to jest tragedia. To coś nowego, bo ja tu regularnie koszę, z tego co pamiętam. Mm, swoją drogą, ostatnio pewna osoba w komentarzu mi przypomniała. Um, ta osoba będzie wiedziała, o kogo chodzi. Znaczy, że o nią chodzi. Um, że można sobie um, umożliwić drogę poprzez krzesło, że tak powiem, o ile ma to sens. I można się tu dostać o tutaj bez większego problemu. I teraz tylko pytanie, czy ja mam jakieś krzesło? Bo tak w craftingu to raczej nic nie zdziałam. Mm. Ale może mam coś w domku? Nie wykluczam takiej opcji. O, Luau już jest na wyspie. Znaczy na wyspie, na plaży, Boże. Właśnie, na Luau to było... To był ten event z tą ala wielką zupą? Chyba tak. To będę musiał... Znaczy, będę mieć trochę kiepską reputację, że tak powiem, ponieważ nie przygotowałem się na ten event i nie mam tam nic do wrzucenia do tej zupy ala. Um, no więc pod tym względem może być kiepsko. Nie mam tu żadnego krzesła, naprawdę. O Jezu, kryształ podniosłem.
A jakbym wziął łóżko? Nie no, łóżko by nie zadziałało, bo obudziłbym się i tak mm, nie tam. W sensie nie mógłbym tam... Nie mógłbym tam chyba nawet łóżka postawić, o ile się nie mylę. Dobra, gdzie ja idę? Idziemy na luau. Do tej zupy to tam pamiętam, że najlepiej wrzucić coś w stylu kalafior albo coś takiego. Ale ja będę musiał się ograniczyć chyba do złotego mm, spice, tak, spice berry. Ale jeszcze luknę, co jest do góry. O ile cokolwiek tam jest. Jest kwiatek. No to bierzemy kwiatka. Niestety nie jest złoty, a szkoda, bo mógłbym ewentualnie mieć większy wybór, jak chodzi o wrzucanie do zupy, ale trudno. No, tak czy inaczej. Um, dalej mam chrypę. Znaczy, dalej mam chrypę. Dalej jestem chory, przez co między innymi dalej mam chrypę. Oraz, jakby tego było mało, dzisiejszy odcinek mógłby się nie pojawić, ponieważ y, mam... Y, znowu mi się paznokieć odgiął. I to taki w miarę długi paznokieć. Znaczy dłuższy niż ostatnim razem. Także no, nie polecam odginających się paznokci do góry. Najgorsze jest to, że nie bardzo mam na to wpływ, no bo wiecie, ciężko robić w ciągu dnia jakiekolwiek czynności, tak żeby sobie tam nic yy, nie uszkodzić. No chyba, żebym nie robił nic, no to może by się udało. Nigdy nie wiadomo. Um, no, tak czy inaczej, gadamy sobie z wszystkimi. Oczywiście to, co oni tu gadają, nie jest zbyt ciekawe w żadnym stopniu. Mamy czarodzieja, który dość rzadko pojawia się na eventach, a przynajmniej dość rzadko da się z nim pogadać. Szczególnie jak chodzi o halloweenowy event, chyba że ktoś zna jakiś sposób. Jeśli znacie jakiś sposób na pogadanie z czarodziejem podczas halloweenowego eventu, to ja bardzo chętnie posłucham. Bo osobiście nie mam na to żadnego pomysłu. Hmm, co ty masz tu w sklepie? Starfruit, ale to już taki gotowy, czyli jest mi niepotrzebny zbytnio. Mm, nie lubię tych eventów, na których nie można nawet nic ciekawego kupić, nie? To jest po prostu frustrujące. No, z tobą nie musiałbym gadać, ale dobra. Dlaczego ta, tej deski nie ma, jak jest y, event? Bez przesady, no mogliby nas tam wpuścić. Po prostu udekorowaliby bardziej i tyle. Nawet Linus jest. Kto by się spodziewał? Gadałem już z wami? Tak. Chyba. Dobra. Mm, Jody! Juhu. Jeszcze Clint. O Jezu, chyba zapomniałem o Willim, który tam stał, tak?
Pewnie na końcu? Oczywiście. Ech, no cóż. Oczywiście do sklepu Williego nie wejdziemy, bo jest event, wiadomo. Mm. Ale sprawdźmy, czy już ze wszystkimi pogadałem. Um, z Lewisem, znaczy Lewisem nie pogadałem. Mm, z Marni i Dwarfem. Czyli jak widać, to jest jeden z eventów, na którym naprawdę idzie z większością osób pogadać. Z Marni nie chciałem akurat gadać przez chwilę, dlatego że nie chciałem rozpoczynać eventu, ale najwidoczniej... A no tak, mogę najpierw wrzucić. Pamiętam, że jak kiedyś y, grałem w to z no taką bliższą mi osobą, że tak powiem, to zapomniała, że może w ogóle cokolwiek tutaj wrzucić i no cóż, nie, nie zrobiła tego. I dopiero po evencie już tam on wspominał o tym, że nic nie jest wrzucone. Albo mi się pomyliło. Bo nie pamiętam, da się ten event rozpocząć bez wrzucenia czegoś do zupy? Chyba się da. Bo ja nie kojarzę, żeby ona wtedy wrzuciła coś. Eh, nieważne. Po prostu zaczynamy. No i mamy inspektor, gubernator, czy jak on tam się nazywa? Chyba gubernator. Tak? Nie, on jest inaczej w ogóle. Governor. Nie mam zielonego pojęcia, co to znaczy. Znaczy, inaczej. Nie wiem, czy to jest imię, czy po prostu wiecie. Oj, tam wiecie, o co chodzi. Uwaga. O, spodobało mu się. No to super. Fajnie by było, gdybyśmy dostali cokolwiek z tego eventu, ale nie kojarzę, żeby coś takiego było. No chyba, że wrzucimy tam spodnie Louisa, Lewisa. Co ja mam z tym Louisem dzisiaj? Ale wszyscy się zbiegli aż. No, ten festiwal był sukcesem. Oczywiście tylko dzięki nam. Bo przez wiele lat, dopóki nas tu nie było, najwidoczniej zawsze coś tam słabego wkładali i tylko nasza potrawa mogłaby to uratować, a nie zrobiłaby tego, bo nas tam wtedy jeszcze nie było. No. Szkoda, że podczas eventów nie można rozdawać prezentów. Jakkolwiek się to nie rymuje. No. Podlejemy jeszcze sobie wszystkie roślinki.
Przepraszam, nie wyciszyłem się właściwie, więc mogliście słyszeć, jak kaszlę, niestety. Czemu jestem taki zmęczony? Co mi dzisiaj zjadło tyle energii? Czy to po evencie? Zawsze tak, tak, tak tyle zjada? Czy o co chodzi? Hmm. Dobre pytanie. No to trzeba coś wszamać. Ja już nie mam jagódek z tego, co widzę. Hmm. Ile mi da Joja Cola? O Jezu, nieważne. Chyba tego lika zjem, no bo najwięcej mi da. Miesiąc truskawek, ale ich bardziej potrzebuję do prezentów. Hmm. Grape? Nie. No, zjemy sobie trus... Boże, lika. Może nawet dwa, jeśli będzie konieczność. No i podlewamy dalej. Ale ewidentnie czuję, że to będzie jedyny dzisiaj odcinek, bo ja non-stop tylko czuję, że najchętniej to bym tylko kaszlał i kaszlał. A wiecie, kwestia jest tego, że raczej nikt nie ma ochoty oglądać yy, filmiku, w którym non-stop ktoś albo A kaszle, chociaż ja to wyciszam, albo B jest non-stop wyciszony i nie bardzo co mówi, nie? Tak na logikę. Hmm. Oj, nie starczy mi. Zdecydowanie. No to jeszcze jeden lik. A to ile daje? Okej. Dobrze wiedzieć. W ostateczności spróbuję. Um, koneweczka i podlewamy dalej. Pierwsza w nocy już jest. No chyba żarty. Wiadomo, już ponad połowę podlałem, ale czy zdążę wszystko, patrząc na to, że jeszcze muszę raz pójść napełnić konewkę? Hmm. Oj, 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 nie wiem, czy zdążę. A te górne szczególnie chcę podlać, bo one już mi jutro prawdopodobnie urosną. Muszę się pośpieszyć trochę. Pyk, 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 pyk. Oj, zasnę. Oj, definitywnie zasnę. Ale chociaż jedną więcej podleję. Ach, nieważne. Ajdź. Mogłem to zrobić rano. Nie wiem, czemu tego nie zrobiłem w, typowo w ciągu dnia, ale boli mnie to. I tak, miałem rację. Za grzyby jest około sześćset monet. No, pomijając tę stu, tą stówkę z Paintara. Ale jest około sześćset. Chociaż dorzuciłem morele, to nie wiem, czy to się liczy.
Ech, no ale nie ukrywam, ten dzień był średnio udany. Uuu! Widzowie, mamy pierwszy raz w życiu w Stardew Valley burzę na tym świecie. Chyba że o czymś zapomniałem, ale nie kojarzę, żebym zapomniał. Będzie burza, deszcz, pioruny, wszystko. A jak chodzi o szczęście, to... Mm, hmm, hmm, hmm. Nie stoi dziś po mojej stronie. No do-, dobrze wiedzieć. Ile mi zabrali kasy? A, nie najgorzej. Ale często mi to zabierają niestety. Nie, jeszcze dzisiaj mi nie urosły. Hmm, dziwne. No dobra. Tak czy inaczej, w dzisiejszym odcinku to, to na tyle. Nie nagram wam już kolejnego, żeby był jeszcze za tydzień, bo nagrywam to w sobotę. Ale na dzisiaj będzie odcinek ze Stardew Valley, więc się nie musicie martwić. Także do następnych odcinków i papatki.